Dzień dobry, Szymon z tej strony. Moim gościem jest Aga
Cześć.
i będę zadawał pani pytania o ubezpieczenia.
Możesz mi mówić Bartek.
Dlaczego ubezpieczenia są takie ważne?
A dlatego, że jak się dzieje coś złego, to potrzebujemy bardzo często pieniędzy i to jest produkt finansowy, który w takich sytuacjach działa, a żebyśmy się nie musieli martwić, że nie mamy skąd wziąć pieniędzy.
Mam pytanie, czy działają ubezpieczenia, jak wykupimy w Polsce, w innych krajach? Czyli jak wykupimy w Polsce, to jeżeli zrobię sobie coś za granicą, czy dalej działa ubezpieczenie?
Jak najbardziej. Na przykład bardzo popularne ubezpieczenie turystyczne to jest takie ubezpieczenie, które kupujesz w ogóle po to, żeby wyjechać za granicę. Znaczy ja bym w ogóle nie jechała za granicę bez tego ubezpieczenia, bo nie ma takiej opcji. To jest mega ważna sprawa. I to jest takie ubezpieczenie, które pozwala spokojnie spędzić urlop na przykład i będzie mi pomagało w sytuacji, kiedy zachoruję, kiedy ukradną mi bagaż, kiedy coś się stanie, złamię sobie nogę. Pomoże mi wtedy w organizacji takiej pomocy medycznej a ubezpieczyciel, a pomoże mi się dostać do szpitala, zorganizuje, zorganizuje transport medyczny, bo czasami jak złamię nogę na nartach, to trzeba mnie helikopterem przewieźć do e, szpitala. I to jest bardzo, bardzo kosztowne, bo wszędzie za granicą tego typu pomoc kosztuje po prostu. I to jest, to są koszty rzędu kilku, nawet kilkunastu tysięcy euro. Ale wtedy mam pewność, że to ubezpieczenie, moje ubezpieczenie zadziała. Oczywiście jak mądrze je kupię, bo to też jest bardzo istotna sprawa, żeby mądrze je wybrać, żeby ono pasowało do moich potrzeb, do tego, co będę robić, bo jak jadę zwiedzać zabytki, to mogę trochę mniej pieniędzy przeznaczyć na koszty ratownictwa, jeśli te zabytki są w mieście i jest naokoło dużo placówek medycznych, no ale jak jadę na narty, to ja muszę wiedzieć, że podróż takim helikopterem ratowniczym kosztuje straszliwie dużo i muszę to uwzględnić w polisie. Więc tak, działają. Działają też ubezpieczenia komunikacyjne. Jak będę miała stłuczkę za granicą, to zadziała moje ubezpieczenie. A jak mi się zepsuje samochód, to zadziała ubezpieczenie, więc tak jak najbardziej.
A jak pani dociera do właśnie tych młodszych grup społecznych z, z wiedzą o ubezpieczeniach i innych polisach?
Myślę, że w dalszym ciągu bardzo niewystarczająco, bo bardzo mało się mówi o ubezpieczeniach w Polsce. Bardzo mówi się mało o tych ubezpieczeniach w szkole, zwłaszcza w szkole podstawowej. Myślę, że nie mieliście takich zajęć dotyczących ubezpieczenia.
Macie zajęcia, które dotyczą kwestii bezpieczeństwa, na przykład bezpieczeństwa w ruchu drogowym. I to są takie lekcje, na których no, mam nadzieję, że pada hasło, że każdy pojazd mechaniczny, który jeździ po drogach, powinien być ubezpieczony. Jeśli nie pada, to powinno. Więc na pewno, na pewno powinna być to wiedza, która jest już w szkołach pokazywana. Na pewno fajnie by było, gdybyście wiedzieli, że większość uczniów w Polsce ma ubezpieczenie N N W szkolne, czyli takie ubezpieczenie następstw nieszczęśliwych wypadków, czyli jak coś się stanie podczas treningu albo podczas y, zabawy na podwórku, a czy podczas lekcji W F u, wybity ząb, to ubezpieczenie zadziała.
A dlaczego tak mało się mówi o ubezpieczeniach w szkole? Tylko więcej się mówi w liceach, czyli w grupach bardziej starszych.
A wiesz co, wydaje mi się, że mm, wychodzimy z takiego błędnego założenia, a, że to jest jeszcze wiedza nie dla młodszych dzieci a, i dlatego przesuwamy ją na później. A to chyba jest błędne założenie, bo wydaje mi się, że a, jak się więcej o tym wcześniej mówi, im wcześniej taka świadomość jest, a, tym też e, dzieciaki mogą wywierać wpływ na swoich rodziców. I tu jest też fajny przykład. E, jakiś czas temu rozmawiałam z policjantem z warszawskiej drogówki i rozmawialiśmy sobie o kartach rowerowych. E, I okazało się, że jest problem z tym, bo bardzo wielu rodziców jakby nie zdaje sobie w ogóle sprawy z tego, że dzieci od dziesiątego roku życia muszą mieć kartę rowerową, żeby jeździć rowerami po drogach publicznych, czyli po ścieżkach rowerowych, tak zwanych drogach rowerowych również. Nie tylko wewnątrz zamkniętego osiedla, natomiast jak wszędzie wyjeżdżasz gdziekolwiek dalej, no to musisz mieć kartę rowerową. I okazało się, że, że rodzice to sobie kompletnie bagatelizują. Natomiast policjant zauważył, że jak dzieciaki już przeszły ten kurs na kartę rowerową, to stały się dużo bardziej świadome i pilnują też rodziców, jeżdżąc z nimi samochodem i zwracają uwagę, że ej, mama, przekroczyłaś prędkość. I ja szczerze ci powiem, tak sobie potem pomyślałam, że mój syn dokładnie to samo robił. Mnie się zdarzyło, jest taka mała uliczka niedaleko koło mnie. I ona ma wjazd tylko z jednej strony, a z drugiej strony ma wygodne miejsca parkingowe. Ja sobie pomyślałam, e, co to będzie szkodziło, jak ja tam pod prąd, takie trzy metry, nie? I mój syn mówi, no chyba, chyba mama oszalałaś. No chyba ty.
E, I musiałam przejechać grzecznie naokoło, bo po prostu powiedział, że no nie, no ja z taką babą nie jeżdżę. No i miał rację. E, czyli przypilnował mnie. Więc myślę, że dlatego, dlatego to jest ważne, że im wcześniej o tym mówimy, tym lepiej, bo wy też możecie wpływać na decyzje waszych rodziców, na przykład dotyczące bezpieczeństwa, mm, dotyczące e, chociażby takich produktów, e, które też pozwalają oszczędzać na, na przyszłość, e, bo to też są ubezpieczenia. E, I to jest bardzo dobre, ale też potem wchodzicie w życie z taką wiedzą, która mm, no, daje naprawdę dobry, bezpieczny start, bo ty już będziesz wiedział, że trzeba chronić majątek, że trzeba chronić życie. Więc myślę, że, że, że szkoda, że o tym nie mówimy, że szkoda, że nie ma takiego przedmiotu. Myślę, że powinien być. Myślę, że um, tutaj też pomyślimy o takich materiałach dla na przykład nauczycieli, wychowawców, żebyście chociaż raz na jakiś czas mieli godzinę wychowawczą dotyczącą bezpieczeństwa.
A jakie dla Polaków z statystyk są naj, takie najbardziej ważne yy, ubezpieczenia?
Wiesz co, z reguły jest tak, że łatwiej nam jest chronić nasz majątek, bo o tym nam jest łatwiej myśli, myśleć. I oczywiście bardzo popularnym i najpowszechniejszym, o tak, ubezpieczeniem jest ubezpieczenie komunikacyjne, O C, bo to jest ubezpieczenie obowiązkowe. Znaczy każdy kierowca w Polsce musi takie ubezpieczenie mieć, żeby, żeby jeździć samochodem. Każde auto w Polsce musi mieć taką, taką polisę wykupioną. Um, I to oznacza, że jak chcesz jeździć samochodem, no to bezwzględnie, więc tylu ilu kierowców, tyle, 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 tyle ile samochodów jeździ, to tyle tych ubezpieczeń jest. Natomiast faktycznie łatwiej nam myśleć o tym, żeby zabezpieczyć nasz majątek, no bo wiemy, ile to kosztuje, czyli zabezpieczamy nasze domy, mieszkania, a, i mamy w tej chwili mniej więcej sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent budynków e, mieszkalnych ubezpieczonych w Polsce, więc to jest całkiem dużo, ale nie jest to aż tak dużo, żebyśmy mogli tutaj powiedzieć, że super, że jesteśmy w pełni ubezpieczeni, bo nie jesteśmy. Jeszcze jest dużo osób, które, które o tym nie myślą. Bardzo, bardzo ważne jest to, żeby też myśleć o tym, że warto ubezpieczyć swoje zdrowie i życie, bo nie zdajemy sobie sprawy z tego, że ludzie jak chorują, to to wiąże się z bardzo wysokimi kosztami, zwłaszcza takie poważne choroby, poważne zachorowania. A jakiś czas temu zrobiliśmy w Izbie takie badanie i zapytaliśmy Polaków, czego boją się najbardziej. I większość osób powiedziała, że boi się najbardziej o swoje życie i o życie swoich bliskich. A i tak właściwie jakbyśmy się mieli zastanowić, no to jak ubezpieczyć życie? No i są takie produkty, ubezpieczenia życiowe, które w tym pomagają.
Tylko musimy mieć świadomość, że one pomagają właśnie wtedy, kiedy no, nas już nie ma. Pomagają tym, którzy zostają. Więc to są przykre rzeczy, żeby o tym myśleć. Może dlatego ludzie nie chcą się ubezpieczać, bo trzeba myśleć o takich przykrych rzeczach, które mogą się wydarzyć.
A jak pani dociera do tej starszej grupy osób, bo niektórzy nie ufają ubezpieczeniom?
A wiesz co, tutaj muszę ci powiedzieć, że nie do końca masz rację, bo myśmy też zrobili takie badanie i zapytaliśmy Polaków, czy ufają ubezpieczycielom i na szczęście ufają. A siedemdziesiąt dwa procent Polaków, czyli dużo bardzo, mówi, że ufa ubezpieczycielom. A bardzo dużo osób mówi, że ubezpieczenia są przydatne, kiedy dzieje się coś złego w życiu, około osiemdziesiąt procent. I to są liczby, które nas bardzo cieszą, więc to nie jest tak. Ale masz rację, może ci się wydawać, że o ubezpieczeniach mówi się źle i że Polacy nie ufają ubezpieczycielom, bo bardzo często czytasz negatywne opinie na temat ubezpieczeń. W wielu, w social mediach, w mediach, ale też o ubezpieczycielach źle mówi się u cioci na imieninach z reguły, bo, bo to jest taki fajny temat, który wzbudza emocje, bardzo często negatywne. Zauważ, że ubezpieczenia działają wtedy, kiedy dzieje się coś złego. Czy to jest taki moment, kiedy się ktoś może z czegoś cieszyć? Trudna sprawa, nie?
Mhm.
No więc siłą rzeczy te negatywne emocje przekładają się jakby na, na wszystko, co się z tymi ubezpieczeniami wiąże. A jak kupujemy polisę, to wydaje mi się, że bardzo często popełniamy taki błąd, że sobie myślimy, no dobra, no to już no niech będzie ta polisa, no już trudno, wydam te pieniądze albo muszę wydać te pieniądze, ale co się może stać? No co się może stać? No jesteś tutaj, jest bezpiecznie, miło, przyjemnie. Co się może stać?
Nie wiem.
<laughs> No właśnie. Trudno nam sobie to wyobrazić. Jak trudno nam sobie to wyobrazić, to wydaje nam się, że wydajemy pieniądze zupełnie bez potrzeby.
A jakie ubezpieczenie dla tej młodszej grupy, czyli tak powiedziałbym piętnaście trzydzieści lat, jest najbardziej korzystne?
Każde ubezpieczenie, wiesz, e, trudno byłoby tak odpowiedzieć na twoje pytanie, które byłoby najkorzystniejsze, bo to są bardzo indywidualne produkty, musisz je dobierać do swoich potrzeb. Ale a, e, jak na przykład taki, taka osoba jedzie za granicę, to musi mieć polisę. Jak chce się regularnie um, leczyć, czyli zapewnić sobie możliwość dotarcia do specjalistów, to musi mieć polisę. Jak chce myśleć o tym, że na starość zabraknie pieniędzy, czyli będzie zbyt niska emerytura, to trzeba o tym pomyśleć jak najwcześniej, najlepiej w pierwszej pracy, którą się podejmuje. I korzystając z różnych możliwości oszczędzania, również przez ubezpieczenia, odkładać drobne pieniądze co miesiąc, To jest oczywiście trudna sprawa, bo trudno sobie wyobrazić siebie na emeryturze. Ja sobie nie wyobrażam siebie na emeryturze, a zapewniam cię, że już mi trochę tylko zostało. Tobie bardzo dużo zostało, więc pewnie w ogóle to jest, wiesz, sfera, sfera niedotykalna dla ciebie, ale warto o tym myśleć, więc bardzo różne produkty są potrzebne. A oczywiście ochrona majątku, ochrona mnie na wypadek taki, gdybym to ja komuś coś zrobiła, bo to się może zdarzyć. Mogę na przykład w kawiarni wylać kawę na laptopa osoby, która tam siedzi i to się okaże strasznie drogi laptop, a jeszcze ważniejsze rzeczy będą w nim i ta moja wylana kawa spowoduje mnóstwo zniszczeń. No, będę musiała za to zapłacić z własnej kieszeni, ale na szczęście mam taką polisę, która chroni mnie w takim wypadku i to ubezpieczyciel zapłaci. Więc w zależności od potrzeb. Natomiast na start na pewno bym pomyślała o ubezpieczeniu majątku, nawet jeżeli wynajmuję na przykład tylko mieszkanie na studiach, jak będę, to bym o tym pomyślała. Pomyślałabym o tym N N W, bo to jest ubezpieczenie nie tylko dla uczniów, ale dla wszystkich. Pomyślałabym o ubezpieczeniu zdrowotnym, bo im wcześniej zajmę się swoim tak zdrowiem w taki bardzo kompleksowy sposób i będę mogła korzystać z różnych badań, również profilaktycznych, to tym lepiej dla mnie. Pomyślałabym o ubezpieczeniu na życie.
A jeżeli miałbym w pracy jakiś bardzo genialny pomysł i powiedziałbym innym pracownikom i ten inny pracownik by zabrał mój pomysł jeden do jeden, to czy mógłbym ubezpieczyć mój pomysł?
Obawiam się, że musiałbyś skorzystać z innej ochrony. To nie jest ochrona ubezpiecze-, ubezpieczeniowa tutaj, tylko ochrona patentowa, czyli bardzo szybko a, opatentować swój pomysł, a przede wszystkim nie dzielić się z nim, z, z takimi pracownikami, z takimi osobami, którym nie mógłbyś zaufać, no bo wiadomo, że wtedy ryzykujesz. Myślę, że trzeba tak o, o tym pomyśleć. E, ubezpieczenia pomagają na bardzo wiele obaw i w bardzo wielu sytuacjach, ale oczywiście nie we wszystkich. E, natomiast ubezpieczenia uczą nas bardzo cennej rzeczy, e, takiego myślenia ubezpieczeniowego, myślenia o tym, co się może stać i z czego skorzystać, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo. Więc po części skorzystasz z takiego myślenia ubezpieczeniowego, natomiast użyjesz ochrony patentowej swojego pomysłu.
Dobrze, to tyle z moich pytań.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.